Witam was na kolejnej zabawki Izy. Dzisiaj nie pokażę wam zabawki, tylko bardziej rysunek księżniczki Twilight Sparkle z My Little Pony, bo mi wszyscy mówią, że ja brzydko rysuję, a chciałabym sięgnąć po wasze opinie, jak mi ten rysunek wyszedł. Ja tam wszystko starałam się oprzeć na e, egzemplarzu gazety, bardziej miesięcznika My Little Pony. Nie Equestria Girls, jakby co. I tutaj wiadomo, tu księżniczka Twilight Sparkle ma koronę, włosy, eleganckie sukienkę, skrzydła swoje, róg, bo jest alicornem. I chciałabym sięgnąć po wasze opinie, jak mi ten rysunek wyszedł. Bo ja za bardzo nie wiem, bo ja tam w szkole nie mam zbyt dobrej reputacji i pewnie i tak by mnie źle ocenili, nawet gdybym zrobiła coś idealnie, dlatego chciałabym sięgnąć po wasze opinie. I co o tym sądzicie? Bo jakby co jeszcze tego nie wykolorowałam, bo ja tak tylko robiłam szkice i postaram się wam jeszcze kiedyś sięgnąć po opinię w, w związku z rysunkiem księżniczki Celestii. I jak... I piszcie w komentarzach, czy, czy dobrze to narysowałam, czy nie, czy kontury dobre, czy ładnie mi to wyszło. Jak chcecie, to możecie mówić, że źle. Ja po prostu chcę prawdy. No to pa, Iza.